Witajcie kochani. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek spacerów z wędką po moich rzekach mojego dzieciństwa, a dzisiaj top wszystkich topów, czyli rzeka, na której stawiałem swoje absolutnie pierwsze wędkarskie kroki. W roku tysiąc dziewięćset bodajże siedemdziesiątym dziewiątym po raz pierwszy zanurzyłem wędkę, jakiś spławikowy zestaw w odmętach tej rzeki. Oczywiście nie na tym odcinku, tylko kilkanaście, może kilkadziesiąt kilometrów niżej. Łowiłem jelce, kiełbie na początku, jakieś płotki się trafiały sporadycznie. Później zaczęły się szczupaki, okonie, <clears throat> tego typu ryby. A dziś jesteśmy, to tak jak już mówiłem, kilkadziesiąt kilometrów wyżej na odcinku górskim, pstrągowym, z nadzieją na złowienie pstrąga. Na pewno nie będzie to zadanie łatwe, ponieważ tutaj zawsze pstrągi odpalały bardzo późno. Nie ma ich jakoś szczególnie dużo i, i są dosyć trudne do złowienia. No, wiosna szczególnie jakoś tak nie służy tutejszym rybom. Więcej ryb się łowi późną wiosną albo w lecie. Ale jestem dobrej myśli i w każdym bądź razie, nawet jeżeli niczego nie złowię, to przynajmniej obejrzycie sobie piękną rzekę. Ja sobie też przypomnę stare, dobre czasy, a rzeka jest przepiękna i z tego, co udało mi się już tak na pierwszy rzut oka zauważyć, to w przeciwieństwie do Baryczki nie została jeszcze zniszczona. Nie została tknięta ręką ludzką. Delikatnym problemem są kajaki, przy czym to nie same kajaki, bo nie mam nic przeciwko kajakarzom, natomiast wyciąganie drzew z wody, wszystkich zwalonych drzew, to jest problem. Wyciąganie pni i, i gałęzi i, i wszystkiego, co do wody wpadnie, powoduje, że rzeka się wypłyca, zapiaszcza się, wszystkie dołki zostają wyrównane. Na szczęście na tym odcinku nie mamy tego problemu, ale niżej ten problem występuje. W każdym bądź razie zapraszam Was na wędrówkę. Idziemy dalej.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
Pocieszająca rzecz. Przeszedłem ze dwa kilometry, nie spotkałem jeszcze ani jednego śmiecia. I tak powinno być zawsze i wszędzie. Żadnych plastików, żadnych puszek, żadnych butelek. Za to w rzece pełno zaczepów. A podobno gdzie patyki, tam wyniki. Piękna miejscóweczka. Zwalone gałęzie w wodzie. Za nimi dołek, przed nimi też jest pięknie, ale do tego zaraz dojdę. Ale zobaczcie, jak tu jest pięknie.
Las, rzeka, słoneczko świeci. To słońce troszkę nie ułatwia nam wędkowania. Trudniej w takich warunkach o, o pstrąga, lepiej jest jak jest pochmurno, ale nieważne. To już nawet dzisiaj nie chodzi o ryby. Rzeka jest prześliczna. Nic się nie zmieniło przez te wszystkie lata i to mnie bardzo, bardzo cieszy. Spróbuję podejść odrobinkę dalej. O, tutaj jest piękna miejscóweczka. Dołek zresztą tu miejscówka. No tu miejscówkę mamy co dwa kroki. Dosłownie. Co chwilę jest kolejna. Łowię teraz na Invadera piątkę tonącego. Z tego względu, że te dołki są krótkie, ale głębokie. A Invader piąteczka, zwłaszcza właśnie w wersji tonącej, błyskawicznie nurkuje. Dzięki temu obławiam głęboko. Widzicie, nawet szczytówkę podnoszę do góry, bo czasami schodzi aż zbyt głęboko. A nic nie wyszło, nieważne. Leśny potok. Coś wspaniałego. Miałem tu przed chwilą fajne branie, no ale niestety. O, jeszcze zaczep. Holender. Wyskoczył jak z katapulty i niestety nie udało się zaciąć. Tak to z tymi pstrągami bywa. Zauważcie, że już samo chodzenie po rzece, na której nie ma śmieci, jest przyjemne, jest wspaniałe. To są zupełnie inne doznania estetyczne. Ryby wiadomo jak to ryby. Raz lepiej, raz gorzej. Mówię, ta rzeka do jakoś szczególnie rybnych nigdy nie należała. Aczkolwiek można tu spotkać jeszcze pstrągi. Pstrągi, lipienie, bardzo ładne lipienie. A jak wam mówiłem, wchodzą tu też trocie wędrowne na tarło. Nie ma ich wiele, ale czysto teoretycznie istnieje szansa na spotkanie z takim osobnikiem, który przypłynął aż z Bałtyku. Muszę tu przyjechać jeszcze raz w maju, kiedy ryby zdecydowanie lepiej żerują, kiedy są bardziej aktywne.
Bardzo często wtedy wychodzą z tych swoich dołków. Widywałem je wielokrotnie na tych piaszczystych wypłyceniach. A ile razy nie wyskoczył z takiego miejsca, które wydawałoby się nijakie zupełnie. Jakiś jeden pojedynczy patyk grubości palca, a za nim stał pstrąg. O, pięknie. Jest pięknie. Zobaczcie, jakiego mam pomocnika tutaj. Jaki dzielny <laughs> operator kamery. To on dla Was kręci dzisiaj film.
I never really know what's going on.
Przedzieranie coraz trudniejsze, ale w niczym mi to nie przeszkadza.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Szukamy skarbów leśnego potoku.
Hear me out, hear me out.
Piękne miejsce. Jeszcze coś w rodzaju przykosy. Za taką przykosą dołek, a w nim lubi czaić się pstrąg. Myślę, że przez las będzie krótsza droga, więc skracam sobie. Operator kamery dzielnie kroczy za mną. <laughs> Jak fajnie było?
Fajnie, fajnie. A jak miał być?
Męczące troszkę, nie? Po takich krzakach.
No, ze statywem.
Dobra, teraz ja poniosę ciężki sprzęt. I jeszcze te spodnie buty, nie?
Teraz fajnie.
Ciężar. Ale dobra, fajnie, że nie pada.
Czasem zaraz zacznę.
<laughs> Może nie. Podmokła łąka, po której idziemy właśnie w tej chwili. To jest niesamowity bufor, który zapewnia wodę dla rzeki nawet w okresach dużej suszy. To jest nasiąknięte jak gąbka dosłownie. Później ta woda sobie swobodnie, powolutku, powolutku spływa do rzeki. Jednocześnie miejsca takie zabezpieczają niżej położone tereny przed powodziami. Ludzie bardzo często nie zdają sobie sprawy, jak to jest bardzo, jak to jest ważne. Zarówno dla rzeki, jak i dla nich samych. Nie jest to jeszcze bagno, nie jest to torfowisko, ale i tak widać, że woda stoi tutaj bardzo długo. Być może nawet cały rok.
Zmieniłem rzeczkę. To cały czas jest to do rzecze tej głównej rzeki, na której zaczynałem dzisiaj. Ale przyjechałem na dopływ. Bardzo mały, jak widzicie. Jest to już naprawdę ciurek. Nie zawsze się uda. O kurwa. Ależ tu są dziury. No. Tak widać doskonale, jak się wejdzie, że w każdym takim dołeczku ma, nawet grube pstrągi mają, mają szansę mieć swoje miejsce. Kiedyś czytałem teorię, nie wiem czy prawdziwą, ale, ale czytałem, że pstrągowi wystarczy dla poczucia bezpieczeństwa półtorej długości jego ciała, żeby wynosiła głębokość. Czyli powiedzmy dla pstrąga pięćdziesiąt centymetrów wystarczy, jeżeli głębokość miejsca będzie miała siedemdziesiąt pięć. Nie mam oczywiście pojęcia, czy to prawda, czy to nieprawda. Nie pamiętam nawet, kto tę teorię wysnuł, ale coś w tym może być, bo, bo wcale nie potrzeba jakiejś gigantycznej głębokości, żeby łowić fajne ryby. Zobaczcie, co przede mną. Jedno zwalone drzewo za drugim. I tak będzie prawdopodobnie przez cały czas. Przynajmniej kiedyś tak było. Piękny, dziewiczy teren. Dziewicza rzeczka. Bardzo mała, ale obfitująca swego czasu w piękne pstrągi. Tutaj pstrągi były, czasami ich mówiliśmy, szersze niż dłuższe. Bardzo grube, spasione. Młody operator kamery został w samochodzie, bo jest zmęczony. No trudno mu się dziwić, tachał ten ciężki aparat razem ze statywem po krzakach, po chaszczach. Niech sobie odpocznie. A przy okazji ja nie muszę jakby zwracać cały czas na niego uwagi, czy nie wpadł gdzieś do bagna. O, a bagno właśnie przed nami. Też muszę uważać, żeby zaraz nie mieć błota w woderach.
Były lata, że w strumyku tym praktycznie nie było wody. I to, ta sytuacja miała miejsce przez kilka lat. Więc to na pewno nie miało pozytywnego wpływu na rybostan. Ciekaw jestem, czy się chociaż trochę odrodziły. Miejmy nadzieję, że z głównej rzeki weszły tutaj jakieś ryby, może wchodziły na tarło, może coś zostało. No zobaczymy. Dla mnie jest to takie jakby sprawdzenie tego, co było kiedyś. Na razie cisza. No ale ostatnie trzydzieści kilka lat spędziłem nad Sanem. Tam głównie łowię, nie tylko zresztą pstrągi, ale ponieważ zaczynałem na takich właśnie ciurkach, więc sentyment do tych mikrorzeczek we mnie pozostał. I w dalszym ciągu łowienie w takich rzeczkach sprawia mi największą przyjemność, największą frajdę. Co roku staram się odwiedzić przynajmniej raz Bory Tucholskie, do rzeczek Wdy, do rzecze Brdy i tam czuję się naprawdę fajnie. Tak właśnie powinny wyglądać wszystkie rzeki. Dzikie, nietknięte ludzką ręką. Proszę bardzo, powalone drzewa. Drzewa, które spadły, leżą, stanowiąc doskonałe siedlisko dla wszystkiego, co w rzece żyje. Dla ryb, dla owadów, dla larw. I o to w tym wszystkim chodzi. Piękny napływ. No nie mam na razie brań. No ale no cóż, trudno to. Tak też przecież bywa. Każdy z nas doskonale wie, że nie codziennie jest pierwszego maja. Nie codziennie jest niedziela. Czasem biorą lepiej, czasem gorzej, czasem wcale. Ważne, żeby się nie poddawać. Ważne, żeby czerpać radość z każdego takiego dnia nad piękną rzeką, nad piękną wodą. Jeziora też są piękne.
A że nie zawsze bierze, może to i lepiej. Gdybyśmy zawsze łowili, to stałoby się to nudne. Takie oczywiste, pospolite i nijakie. Teraz równoważnia. Przeszedłem, nie kąpiąc się w bagnie. A tak więc, moi drodzy, kończymy wędrówkę dzisiejszą szlakiem leśnego strumienia. Nie połowiliśmy pstrągów, niestety. Ale jedno, co jest pocieszające, że mamy rzeki. Tutaj przynajmniej ta rzeczka jest taka, której nikt jeszcze nie próbował wyprostować, zmeliorować. Nie zmieniali jej charakteru. Rzeka jak płynęła, tak płynie dalej. Jest dzika, jest piękna. Ryby na pewno tutaj są, pstrągi są. A że nie zawsze biorą, no wiadomo. Nie co dzień jest pierwszego maja, nie każdego dnia mamy niedzielę i nie zawsze ryby biorą. Gdyby brały za każdym razem, to pewnie byłoby nudno. A tak to po prostu pozostaje nam nadzieja, że następny wyjazd, następna wyprawa tutaj zaowocuje trochę lepszymi wynikami. Do zobaczyska w następnym filmie.